Dorwać bestię w R M F F M.
Imię i nazwisko.
Vera Renczi.
Pseudonimy.
Czarna wdowa, tajemnicza łowczyni.
Liczba ofiar.
Trzydziestu pięciu mężczyzn.
Skazana na.
Karę śmierci zamienioną na dożywocie.
Data śmierci.
Nieznana.
Mówi się, że nie ma miłości bez zazdrości. Vera Renczi, rumuńska czarna wdowa żyjąca w pierwszej połowie dwudziestego wieku, wzięła sobie to powiedzenie tak głęboko do serca, że z zazdrości potrafiła zabić. Wystarczyło spojrzenie na inną kobietę, by jej aktualny kochanek kończył w jednej z cynowych trumien, które skrupulatnie układała w swojej piwnicy. Vera Renczi urodziła się pod koniec dziewiętnastego lub na początku dwudziestego wieku w Bukareszcie, w rumuńsko-węgierskiej rodzinie arystokratycznej. Była rozpieszczonym dzieckiem, któremu niczego nie brakowało. Gdy miała trzynaście lat, zmarła jej matka. Ojciec Wery zdecydował wówczas o przeprowadzce do willi w Berkerekul, małym mieście na północy Serbii. Tam Vera dorastała i tam zaczęła wykazywać pierwsze niepokojące objawy. Pewnego dnia postanowiła otruć swojego psa i zakopać go w ogrodzie. Kiedy przerażony tym ojciec spytał ją, dlaczego to zrobiła, dziewczyna odparła.
Mówiłeś, że cię denerwuje jego szczekanie i że oddasz go sąsiadowi.
Wero, przecież nigdy bym tego nie zrobił.
No cóż, wolałam go zabić niż stracić.
Vera przejawiała też niemal patologiczną zazdrość wobec każdej kobiety, z którą jej tata choćby przelotnie się spotykał. Zajęty sprawą ojciec nie był w stanie zapanować nad emocjami córki. Po jej nieudanej próbie ucieczki z domu zapisał ją do szkoły dla dziewcząt. Miał nadzieję, że tam nabierze właściwych manier, a jej temperament zostanie poskromiony żelazną dyscypliną. Tak się jednak nie stało. Vera nie miała żadnych przyjaciółek. Nie interesowała ją też nauka. Jedyne, na co zwracała uwagę, to maślane spojrzenia chłopców z sąsiedniej szkoły. Ojciec dziewczyny co rusz otrzymywał upomnienia i skargi na zachowanie córki.
Znowu zakradłaś się do sypialni chłopców i to po północy? Nie mówiłem ci tysiąc razy, że to nie przystoi młodej dziewczynie.
Ani uwagi szkoły, ani reprymendy ojca nie przynosiły żadnych rezultatów. Krąg adoratorów Wery wciąż rósł. Należeli do niego już nie tylko rówieśnicy, ale też nauczyciele czy miejscowi biznesmeni. Zakochiwali się i odkochiwali, tymczasem dziewczyna potrzebowała czegoś trwalszego, poważnego, stałego związku, a najlepiej ślubu. Gdy miała niespełna dwadzieścia lat, przeprowadziła się do domu o wiele bardziej od niej starszego, bogatego austriackiego bankiera, Karla Schinka. Szybko wzięli ślub, a zaraz po nim Vera zaszła w ciążę. Mąż spełniał wszystkie zachcianki kobiety. Młode małżeństwo przeprowadziło się do zamku znajdującego się pod Berkerekul. Ciężko pracującego Karla całymi dniami nie było w domu, podczas gdy jego osamotniona żona karmiła się wizjami domniemanych zdrad męża. Wkrótce po narodzinach syna, Lorenza, pan Schink zniknął.
Vera bardzo ostentacyjnie rozpaczała. Chodziła po rodzinie i sąsiadach, rozpowiadając, że mąż zostawił ją dla innej.
Patrzcie, to jego list. Napisał do mnie: przepraszam, ale nie mogę z tobą być. Kocham inną.
Sąsiedzi byli w szoku. Znali Karla i mieli o nim jak najlepsze zdanie.
Nie no, to nie może być. Nie zostawiłby młodziutkiej żony z nowonarodzonym synem.
Od tajemniczego zniknięcia męża minął rok, gdy Vera znowu się zakochała. Tym razem wybrankiem jej serca został serbski adwokat przystojny Józef Renczi. Aby wyjść za niego za mąż, potrzebowała aktu zgonu poprzedniego męża. Zaczęła więc nosić żałobę i przekonywała urzędników, że jej mąż zginął w wypadku. Była tak czarująca i tak godna współczucia, że w końcu wystawiono jej upragniony dokument, mimo że nie było żadnego dowodu świadczącego o śmierci Karla. Wychodząc za mąż, Vera zmieniła nazwisko na Renczi. Także i jej drugie małżeństwo jednak nie było szczęśliwe. Pan Renczi zdradzał żonę, gdy tylko miał okazję. Wkrótce, podobnie jak pierwszy mąż kobiety, zniknął w tajemniczych okolicznościach. Vera opowiadała, że wyjechał i ją opuścił. Całe miasteczko tonęło w plotkach.
Coś z tą kobietą jest nie tak. Drugi mąż ją porzuca i nie wiadomo gdzie i z kim wyjeżdża?
A ja chętnie bym się nią zajął. Taka piękna i taka nieszczęśliwa.
Vera Renczi postanowiła, że już nigdy nie wyjdzie za mąż. Nie oznaczało to rezygnacji z męskich adoratorów. Niektórzy kochankowie zjeżdżali do niej nawet z Wiednia. Zaczęto ją nazywać tajemniczą łowczynią. Uwielbiała pokazywać się wieczorami w kawiarniach i na bankietach i tam wypatrywała swoją kolejną ofiarę i zapraszała do siebie do domu. Wyznawała tylko jedną zasadę. Mężczyźni mogli być biedni albo bogaci, młodzi lub starzy, przystojni czy brzydcy, byleby nie pochodzili z jej okolic. Najlepiej, jeśli byli w mieście tylko przejazdem. Tak wielu kochanków i adoratorów kręciło się wokół Wery, że nikt nie zauważył, jak jeden po drugim znikają w jej posiadłości bez śladu. W ten sposób mijały lata, aż w końcu pani Renczi popełniła błąd, który drogo ją kosztował. Choć do tej pory zadawała się z kawalerami, pewnego razu wpadł jej w oko przystojny serbski bankier Leonard Milorad, który prowadził podwójne życie i od dwudziestu lat był żonaty. Kiedy i on zaginął, jego żona wszczęła poszukiwania. Traf chciał, że w Berkerekul miała krewną, która na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku wysłała do niej list o treści.
Moja droga, przysięgłabym, że wczoraj na jednej z ulic widziałam Leonarda. Spacerował pod rękę z pewną wdową, kobietą o bardzo wątpliwej reputacji.
Żona bankiera, gdy dowiedziała się, kim jest tajemnicza wdowa, poinformowała policję o swoich podejrzeniach i poprosiła o sprawdzenie tego tropu. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku miejscowi funkcjonariusze zapukali do rezydencji pani Renczi.
Cóż, wiedziałam, że przyjdziecie.
Z całkowitym, wręcz lodowatym spokojem Vera Renczi wskazała stróżom prawa drzwi do piwnicy. Ci w milczeniu przeszli długim, ciemnym korytarzem, aż w końcu znaleźli się w ogromnym pomieszczeniu. Światło lampy odsłoniło makabryczny widok. Leżały tam, ułożone w kręgu trumny. Dokładnie trzydzieści pięć cynowych trumien. Bliższe oględziny wykazały, że w każdej z nich znajdowały się zwłoki, będące w różnym stopniu rozkładu. Do każdej trumny była przyczepiona tabliczka. Wyryte były na niej imię, wiek ofiary oraz liczba dni, które spędziła ona z Werą. W trumnach leżało trzydziestu dwóch kochanków kobiety, a także dwóch jej mężów i dziesięcioletni synek, którego otruła, ponieważ przypadkiem poznał jej tajemnicę. Vera Renczi została aresztowana. Przyznała się do wszystkich morderstw. W areszcie wyznała.
Trułam mężczyzn za pomocą arszeniku. Dodawałam go do wina lub do posiłku. Niektórych od razu za pomocą śmiertelnej dawki. Inni umierali powoli, dzień po dniu.
Ofiary Renczi pochowano w zbiorowym grobie. Miejsce ich pochówku nie zostało podane do wiadomości publicznej. W amerykańskiej prasie The Kingston Daily Freeman ukazał się sensacyjny artykuł, który donosił.
W małym miasteczku Berkerekul policja aresztowała nową Lukrecję Borgię.
Vera, nazywana też Czarną Wdową, twierdziła, że podawanie trucizny mężczyznom było sposobem zatrzymania ich przy sobie. Nie mogła ścierpieć myśli, że mogliby odejść do jakiejś innej kobiety, choćby nawet tylko teoretycznie. Od czasu do czasu schodziła do piwnicy, by, jak mówiła, porozmawiać ze swoimi mężczyznami, którzy już na wieki mieli należeć do niej, zamknięci w cynowych trumnach. Renczi została skazana na śmierć przez powieszenie, jednak wyroku nie wykonano. W Serbii wyszło prawo zakazujące wykonywania kary śmierci na kobietach. Wyrok został zmieniony na karę dożywotniego pozbawienia wolności. W więzieniu Vera zaczęła zdradzać objawy choroby psychicznej. Twierdziła, że widzi swoje ofiary. Potrafiła rzekomo rozmawiać z nimi całymi dniami, na przemian śmiejąc się i płacząc.
Dlaczego chciałeś mnie porzucić? Ja cię naprawdę kochałam.
Jeśli chodzi o datę śmierci Very Renczi, zwanej Czarną Wdową, wersje są dwie. Jedna głosi, że umarła tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej, po tym jak doznała rozległego udaru. Druga zakłada, że dożyła w więzieniu roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. Jest jeszcze jedna wersja dotycząca Renczi. Według niej, być może wskutek zawirowań politycznych, zachowało się tak niewiele dowodów sądowych i medialnych poświęconych morderczyni, że niewykluczone jest, iż taka postać w ogóle nigdy nie istniała.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w R M F F M.
Dlaczego chciałeś mnie porzucić?
Ja cię naprawdę kochałam.